Chciałbym zacząć od doniesień Le Figaro, które pisze, że Rosja zwiększa produkcję czołgów i tworzy rezerwę strategiczną. Panie generale, czy Putin szykuje w takim razie ofensywę w Ukrainie, czy może coś więcej?
No, na pewno Putin chce uzupełnić zapasy, bo widzieliśmy już od 3 lat, jak wojna trwa, jak płoną rosyjskie czołgi, więc siłą rzeczy Putin musi uzupełnić zapasy swoich czołgów, jeżeli chce myśleć o tym, żeby jednostki, które te czołgi posiadają na wyposażeniu, w ogóle funkcjonowały. Więc to jest normalne. I ja bym nie wyciągał z tego jakichś bardzo dalekich wniosków, że Rosja szykuje kolejne czołgi do kolejnej ofensywy, bo nawet zwiększenie produkcji dziś nie pozwala zrobić tego w ciągu 2-3 miesięcy. Myślę, że to są raczej lata, żeby uzupełnić te zapasy, które Ukraina zużyła Rosji w ostatnich 3 latach.
Korelacja nie oznacza w tym przypadku, jak pan generał mówi, przyczynowości, ale tutaj mam problem, ponieważ jest pewnego rodzaju korelacja, która budzi niepokój, dlatego cieszę się, że pan generał jest dzisiaj z nami. Sekretarz generalny NATO Mark Rutte przestrzega, że chiński przywódca Xi Jinping przed ewentualną próbą przejęcia Tajwanu może poprosić rosyjskiego dyktatora Władimira Putina o atak na terytorium NATO. Miałoby chodzić o to, by odwrócić uwagę Sojuszu Północnoatlantyckiego właśnie od Tajwanu. Stąd właśnie moje pytanie, czy my się powinniśmy czegoś obawiać, czy te dwie sprawy ewentualnie mogą się ze sobą łączyć? Czy pan nie widzi tutaj takiego linku, takiego połączenia?
Myślę, że to już mówimy o najwyższej światowej geopolityce. Jeżeli by doszło do takiej sytuacji, hipotetycznie zakładam, bo myślę, że szef NATO nie mówi tego dlatego, że się obudził rano i coś mu się przyśniło, tylko ma jakieś przesłanki bardzo poważne do tego. Więc to by oznaczało powrót do podziału świata na dwie części, na ten wschód umowny i zachód umowny. No i byłoby to, no, konsekwencje tego mogłyby być niewyobrażalne, od politycznych, handlowych, militarnych, wszystkich innych. Oczywiście taki scenariusz jest możliwy, tak jak powiedziałem, jeżeli szef NATO o tym mówi. I oczywiście byłoby to dość skuteczne zagranie ze strony koalicji wtedy już chińsko-rosyjskiej, że Rosja angażuje NATO nie wiem, w krajach bałtyckich, w Polsce, gdziekolwiek indziej, a Chiny wykorzystują ten czas, aby dokonać inwazji na Tajwan. Jak to działa, to pokazało ostatnio krótka wojna Izrael-Iran, kiedy wszystkie oczy były tam zwrócone, a Rosja wykorzystała ten moment i bardzo wzmocniła swoje zaangażowanie czy swoje ataki w Ukrainie, a wszyscy patrzyli w całkiem innym kierunku. Myślę, że to dokładnie ten sam efekt by został osiągnięty.
A no właśnie, czerwiec był rzeczywiście miesiącem, w którym Rosja mocno posunęła się do przodu w Ukrainie, bodajże 1/5 terytorium Ukrainy wtedy kontrolowała.
Natomiast panie generale, a propos tego, co mówi sekretarz generalny NATO, no przyzwyczailiśmy się chyba do tego, że politycy, ale także decydenci mówią nieco mniej niż wiedzą, stąd mój niepokój, który tutaj wyrażam w naszej rozmowie. A dodatkowo informacja bodajże z wczoraj. Pentagon ogłosił przekazanie Ukrainie dodatkowego uzbrojenia defensywnego i decyzja ta ma na celu wzmocnienie obrony Ukrainy w obliczu trwających rosyjskich ataków. Czyżby Donald Trump poszedł jednak po rozum do głowy i wrócił do myślenia takiego, że jednak tę Ukrainę trzeba wspierać?
No, taka informacja poszła, ale za nią kolejne jakby uzupełnienie poszło, że Donald Trump oczekuje, że to amerykańskie uzbrojenie z Europy powędruje do Ukrainy, bo stwierdził, że amerykańskie uzbrojenie, zapasy magazynowe, które mają Stany Zjednoczone, są dość mocno wyczerpane i nie bardzo by chciał przekazywać uzbrojenie amerykańskie, więc jest nacisk na Niemcy, na inne kraje, które na przykład posiadają rakiety Patriot, żeby do systemów Patriot, żeby je przekazywać. Także ja bym, oczywiście jest to dobra wiadomość, ale ja bym poczekał na skutki tej wiadomości, ile rakiet, kiedy i jak trafi na Ukrainę.
Donald Trump mówi o broni defensywnej, to gdyby pan generał zechciał jeszcze przypomnieć tym, którzy mogą jeszcze tego nie wiedzieć, czym jest ta broń defensywna.
No, ja powiem, że przez ostatnie 3 lata to pojęcie broni defensywnej bardzo ewoluowało. Pamiętamy początek wojny, że będziemy dostarczać tylko broń defensywną, niektórzy dostarczali tylko hełmy i opatrunki. Potem ta broń defensywna zamieniła się w rakiety przeciwpancerne, potem w rakiety przeciwlotnicze, potem w czołgi i tak dalej, i tak dalej. Więc ja dzisiaj powiem, że mam ogromny problem z definicją broni defensywnej. Ona jest taka, jaka jest chyba potrzebna w danym momencie. No i dobrze, że trochę się uelastyczniło to. Więc zobaczymy tak naprawdę, co Amerykanie dostarczą Ukrainie. Dzisiaj Ukraina ma największy problem chyba z obroną przeciwlotniczą. Dzisiejsza noc, kolejne ataki. I myślę, że ten obszar powinien być jak najszybciej wzmocniony.
Pan mówi o tym, że musimy poczekać na to, co rzeczywiście Stany Zjednoczone dostarczą Ukrainie. A kiedy my ewentualnie możemy zobaczyć efekty tej decyzji Donalda Trumpa, która zapadła?
No, pamiętajmy, że Polska jest głównym hubem logistycznym dla Ukrainy i po prostu będziemy widzieć, dla tych, którzy lubią śledzić zdarzenia w powietrzu, są odpowiednie aplikacje, które śledzą przelot samolotów nad Polską i będzie widać, czy samoloty amerykańskie różnych typów transportowych lecą do Polski z wyposażeniem, bo tak to się mniej więcej odbędzie. Więc wtedy będziemy wiedzieć.
To ja muszę dopytać w takim razie jeszcze o pana opinię, nie o twarde dane, bo dzisiaj w nocy Donald Trump powiedział coś takiego. Putin robi z nas durni, jest ciągle miły, ale to nic nie znaczy. Jestem niezadowolony z Putina, ponieważ zabija wielu ludzi, a wielu z nich to jego żołnierze. Liczba zabijanych ich i ukraińskich osiąga obecnie 7 tysięcy na tydzień. Panie generale, pana zdaniem, jak to jest?
Czy ta decyzja Pentagonu, decyzja Donalda Trumpa mogła zostać rzeczywiście podjęta pod wpływem emocji, bo Putin wkurzył Donalda Trumpa, nadepnął mu na odcisk, zaczął gdzieś oddziaływać na jego ego, no bo wiemy, że Donald Trump jest neurotycznym człowiekiem i reagującym rzeczywiście bardzo mocno na tego typu historie.
Tak, myślę, że Donald Trump temat swojego ego. Doszło do kilku spotkań, rozmów telefonicznych obu przywódców. Myślę, że tam jakieś deklaracje zostały powiedziane, pewne słowne zapewnienia zostały. I widocznie prezydent Trump się denerwuje, no bo to, co zostało powiedziane, nie do końca jest realizowane przez stronę rosyjską. I to chyba słusznie denerwuje prezydenta Trumpa, bo jeżeli się spotyka dwóch poważnych przywódców światowych, którzy coś ustalają, czy o czymś rozmawiają, no to warto by było tego dotrzymywać. Myślę, że tutaj Trump się poczuł właśnie w taki sposób, że rozmawia z Putinem, czy jego ludzie rozmawiają z ludźmi Putina, a potem Putin robi swoje, czyli jest niepoważnym człowiekiem. I tutaj, tak jak prezydent Trump ma tam różne określenia na różne sytuacje, nie zawsze trafne, to w tym wypadku myślę, że szczerze i uczciwie powiedział, co myśli o prezydencie Putinie.
To zostawmy w takim razie dywagację, przejdźmy do konkretów. Panie generale, co wiemy o sytuacji na froncie, co się teraz dzieje na froncie, jaka jest sytuacja, kto ma przewagę?
No, sytuacja jest taka, że 2 dni temu chyba zostało opublikowane taki dokument, może nie dokument, tylko wspomnienie o tym dokumencie, że rosyjscy piloci dostali swobodę działania w powietrzu. Dotychczas ich działanie skupiało się na tym, że nie podlatywali do tych stref, które były zagrożone, czyli nie przekraczali linii frontu, odpalali rakiety z daleka, rzucali bomby z daleka. Dzisiaj powiedziano mi, okej, obrona Ukrainy już jest na tyle słaba, że możecie w nią wlatywać i możecie, zależnie od sytuacji taktycznej, działać najlepiej jak umiecie. Jest to jasny przekaz, że obrona przeciwlotnicza Ukrainy jest coraz słabsza. To wynika z tego, o czym już mówiliśmy, czyli braku pocisków i dzisiaj Ukraina będzie, tak jak przedtem, strzelała dość szybko i skutecznie. Dzisiaj się będzie zastanawiać przed wystrzeleniem każdej rakiety, bo tych rakiet w magazynach już nie ma, albo jest ich bardzo niewiele. Więc Rosjanie wykorzystają ten moment, użyją coraz silniej lotnictwo po to, żeby uzyskiwać lokalne sukcesy przez wojska lądowe. I tą metodą takich pchania takiego fizycznego tego frontu będą zdobywać kolejne metry, kilometry, aż osiągną, no wydaje się, że ich oczekiwanie to jest zbudowanie takiego terytorium, które by było w pełni przez nich kontrolowane, czyli Ługańsk, Donieck, Chersoń, tutaj, żeby potem mogli je no, już przyłączyć, czy oczekiwać, że świat uzna, że ta aneksja przyłączy te terytoria do Rosji. Myślę, że taki jest plan rosyjski.
Rakiety rakietami spadające zarówno na Ukrainę, jak i ta ukraińska amunicja, którą Ukraińcy muszą oszczędzać, ale panie generale, ja mam wrażenie, i to nie jest tylko moje wrażenie, ale takie są po prostu fakty, że Ukraińcy są mistrzami tej wojennej ekwilibrystyki, co pokazała chociażby ta operacja Pajęczyna, tak? Czyli drony, które mają podczepione ładunki wybuchowe, atakują samoloty. No właśnie, może to jest sposób. Czy taka operacja typu operacja Pajęczyna zdziesiątkowała rosyjskie lotnictwo? To był mocny cios w rosyjskie lotnictwo?
Nie wiemy do końca. Oczywiście operacja była spektakularna, bo osiągnęła dwa cele. Cel psychologiczny, czyli Rosjanie oddaleni o 1000-2000 kilometrów od Ukrainy nie mogą się czuć bezpiecznie w swoich bazach. Drugie, osiągnęła cel taktyczny, czyli zniszczyła ileś samolotów, czy uszkodziła ileś samolotów. Tutaj oczywiście nie mamy danych takich ostatecznych, no bo Rosja się do tego nie przyzna. Więc oczywiście ta operacja, tak jak powiedziałem, była bardzo spektakularna, tylko proszę pamiętać, że tę operację przygotowywano kilka miesięcy.
No podobno nawet półtora roku.
I takich operacji, dokładnie, takich operacji nie da się powtarzać co tydzień. Więc Ukraina zrobiła to. No i teraz czekamy na może jakąś kolejną operację, nie wiem, na morzu czy w innej formule, bo pamiętajmy, że tego typu operacje są dość jednorazowe, bo nie da się powtórzyć tego samego, czy będzie bardzo trudno powtórzyć ten sam schemat kolejny raz, no bo Rosjanie już wiedzą, jak to się zostało zrobione, więc będą bardziej ostrożni i czujni. Myślę, że Ukraina, tak jak pan powiedział, jest mistrzem improwizacji. Od początku tej wojny pokazała w setkach sytuacji, że można z niczego zbudować coś, że można rzeczy, które dotychczas uważaliśmy za przydatne do czegoś, użyć całkiem inaczej i osiągnąć sukces. Więc ja dalej oczekuję na to, że Ukraina będzie właśnie tak działać, bo to jest jedyny sposób na to, żeby Ukraina osiągała jakikolwiek sukces, no bo symetryczna wojna z Rosją przy różnicy tak dużej potencjałów, no powoduje ogromne straty i finalnie się źle skończy dla Ukrainy.
To co do potencjałów właśnie, jak odbudować, może nie jak odbudować, ale czy Rosja jest zdolna odbudować te straty, te samoloty, które straciła podczas operacji Pajęczyna? Pytam dlaczego i jak szybko? A dlaczego pytam? Zdjęcia satelitarne udostępnione Newsweekowi przez platformę Planet Labs pokazują rozbudowę kazańskich zakładów lotniczych w Tatarstanie i podobno to jest właśnie miejsce, w którym można dość prędko odbudować przynajmniej część tych samolotów, które Rosja straciła. Czy Rosja jest w stanie w dość szybkim czasie zastąpić to utracone lotnictwo?
Nie, nie. Rosja może tylko wyremontować te samoloty, które zostały uszkodzone w takim stopniu, którym się nadają do remontu oczywiście. Rosja dzisiaj nie ma zdolności produkcji bombowców, bo mówimy o samolotach typu bombowiec, czyli Tu-22M, Tu-95 czy Tu-160. To są samoloty, które były produkowane jeszcze w Związku Radzieckim. Tu-160, jeszcze kilka samolotów z części zamiennych zostało złożonych w Rosji. Rosja całkowicie utraciła zdolność produkcji takich samolotów, więc odtworzenie tej zdolności to jest około 10 lat. Dzisiaj Rosja może tylko po prostu zebrać te samoloty, które ma i albo je remontować, albo z dwóch zrobić jeden, albo z jakichś części zamiennych coś wymyśleć, ale tak naprawdę Rosja dzisiaj nie ma zdolności uzupełnienia strat, jeżeli te straty są bezpowrotne, bo nie ma możliwości produkowania nowych samolotów tych typów.
No i czytamy jeszcze oczywiście o ukraińskim ataku na infrastrukturę do produkcji tych dronów irańskich Shahed, produkowanych oczywiście w Rosji. No ale zastanawia mnie jedna rzecz. No właśnie, tutaj zdziesiątkowane lotnictwo, tutaj atak na infrastrukturę dotyczącą produkcji dronów, a mimo wszystko Rosja prze do przodu. Jakim cudem? Jakim cudem Rosja cały czas atakuje mimo tych ataków?
No, jeżeli nawet założymy, że Ukraina zniszczyła 5-6 samolotów rosyjskich, to jeszcze zostało im około 30-40, a do przeprowadzenia takich ataków, w których się odpala kilkanaście rakiet, potrzeba 4 samolotów, 6 maksymalnie. Więc oczywiście dla Rosji jest to problem, ale to nie jest problem żyć albo nie żyć. Jest to problem raczej logistyczny, utrudniający działanie, ale nie uniemożliwiający działanie. I to po prostu widać, że Rosja ma problem, ale poradziła sobie z tym problemem i przeprowadza coraz bardziej skoncentrowane ataki powietrzne.
No i jeszcze interesuje mnie jedna wypowiedź i co pan sądzi na temat tej wypowiedzi, bo naczelny dowódca Sił Zbrojnych Ukrainy, generał Oleksandr Syrski, na posiedzeniu sztabu zwierzchnika Sił Zbrojnych zaznaczył, uwaga, potrzebę odzyskania pozycji i utrzymania kontroli przez wojska ukraińskie nad terytoriami w obwodach kurskim i białgorodzkim na zachodzie Rosji. Czyli co, Ukraina chce znowu gdzieś zaatakować te tereny rosyjskie? Czy Ukraina ma możliwość, żeby znowu odzyskać kontrolę nad obwodem kurskim?
No, nie wiem, odpowiem szczerze, nie wiem, bo musiałbym być w sztabie wojsk ukraińskich. Myślę, że to jest trochę wątpliwe, bo jednak Ukraina uzyskała spektakularny sukces, zajmując kawałek terytorium rosyjskiego, ale ten sukces kosztował Ukrainę dużo wysiłku i dużo strat. Może ludzkich mniej, bo większość ludzi się wycofała, ale dużo sprzętu zostało tam. I to nie jest tak, że takie operacje Ukraina może prowadzić co chwila, bo po prostu im zabraknie sprzętu, czołgów, samochodów, wozów bojowych i tak dalej. Więc myślę, że Jeżeli dowódca sił powietrznych Ukrainy wypowiada się na jakiś temat publiczny, to nie wiem, czy to nie jest po prostu jakaś zasłona dymna do innej operacji w innym miejscu, na przykład.
No oczywiście wojna informacyjna jest też elementem wojny. To na koniec, panie generale, jeszcze raz chciałbym wrócić do tego, co mówił Mark Rutte, ale już w takim kontekście bardziej zachodnim. No i mam tutaj cytat. Biorąc pod uwagę cały ten układ geopolityczny, nie jest to możliwe, byśmy mogli się bronić, jeśli będziemy trzymać się dawnych 2% wydatków na obronność. Tak mówi szef NATO, który przyznał też, że jeśli nie będziemy tych 5%, co do których się umówiliśmy ostatnio wydawać, no to będziemy musieli uczyć się języka rosyjskiego. To panie generale, czy te 5%, co do których umówiły się kraje NATO, po pierwsze, czy to jest realne w najbliższym czasie? Po drugie, czy 5% PKB wydawanych na obronność to jest gwarancja naszego europejskiego bezpieczeństwa? Czy ta suma nam po prostu zagwarantuje bezpieczeństwo?
I tak i nie. Żadne pieniądze nie gwarantują bezpieczeństwa, to po pierwsze. Po drugie, nawet gdybyśmy dzisiaj wszystkie kraje europejskie cudownie znaleźli pieniądze w budżecie i ustalili budżet ministerstw obrony poszczególnych krajów na poziomie 5%, to i tak nie ma gdzie i czego kupić. Bo to nie jest problem, że będziemy mieli pieniądze. To trochę tak przypomina mi czasy w Polsce PRL-owskiej. Wielu ludzi miało pieniądze, ale nic się nie dało kupić. I dzisiaj jest taka sama sytuacja. Dzisiaj czas oczekiwania na samoloty to jest 4-5 lat, czas oczekiwania na czołgi to jest 3-4 lata, na amunicję kolejne, na rakiety podobnie. Więc to nie jest tak, że nawet jakbyśmy dzisiaj wszyscy podnieśli swoje budżety do 5%, to cudownie będzie bezpiecznie. Nie. To musi być proces długofalowy i on się musi składać z kilku elementów. Pierwszym elementem to jest jasne zaplanowanie, na co chcemy wydać te pieniądze, no bo te pieniądze można, brzydko mówiąc, przepalić i nie mieć z tego żadnego efektu. Drugie, wydaje się, że Europa powinna nie tylko wydawać pieniądze, ale zbudować własny potencjał, który będzie gwarantował to, że Europa będzie bezpieczna. No bo jak widać, dzisiaj pewne relacje geopolityczne się zmieniają i stare polskie przysłowie mówi, że jak chcesz na kogoś liczyć, to licz na siebie. Więc ja myślę, że te 5% to nie tylko będzie bezpośrednio na wojsko, ale to będzie na właśnie budowę zakładów zbrojeniowych, budowę infrastruktury, wielu rzeczy, które są związane z tym, żeby wojsko mogło jak najskuteczniej funkcjonować w obszarze bezpieczeństwa. Więc to jest plan według mnie na 10 lat. Nie na rok, nie na dwa, to jest plan na przynajmniej 10 lat.